Elo, elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony SneakyStone. <clears throat> A w tym odcinku zagramy sobie challenge 16. Computer Savvy. W sumie doszliśmy do momentu, gdzie ja... O Boże. Okej, w sensie... Jezu. Doszliśmy do momentu, gdzie ja już tych challenge nie robiłem. Tam do któregoś było tak, że już z tymi challenge'ami się spotkałem. Challenge'a 11 jeszcze nie robiłem nigdy, więc pierwszy raz go z wami robiłem, tak? 19 to samo. Wiecie, już zaczynają te challenge, których ja nigdy nie ruszałem, dobra. To jest zwykłe piętro, nie? Tak, zwykły Burning Basement. W sensie nie zwykły, Boże, poczekajcie sekundkę. <laughs> Coś mi do oka wpadło. Nie, że zwykłe piętro, tylko ogólnie chodziło mi o to, że to nie jest piętro XXL. Bo gdyby było piętro XXL, to by była lipa straszna. W ogóle ten challenge mi się strasznie prosty wydaje. Nie, niby mamy tak mało obrażeń, ale jednak cały czas ich trafiamy, więc te obrażenia są dość spore. Fishtail. Jezu, naprawdę, poczekajcie sekundkę, bo mam coś wokół i mnie to denerwuje cały czas. Flatworm czy... Nie no, Fishtail. Dobra, zobaczymy, co jest w walce z bossem. Duke of Flies. No bardzo prosty bossik to będzie. Dobra, jedziemy z nim. Easy. No i się robi ciekawie. Nasze obrażenia się naprawdę masakrycznie zwiększyły teraz. Dobra, jechane, jechane z nimi wszystkimi. Jeszcze bomba, kamień z X-em jakiś, kamień z X-em, kamień z X-em. Jest kamień z X-em, dobrze. No i dwa soul hearty i lecą na kolejne piętro już w tym momencie. Two of Diamond sobie zostawię, jak będziemy mieli więcej coinów. No mogę tą kupę jeszcze rozwalić, żeby mieć szansę. Nie, ja was na chwilę przeproszę, bo to jest niemożliwe. Dobra, jestem, wróciłem. Miałem rzęsę wokół i to mnie drażniło. Musiałem pójść coś z tym zrobić, bo bym nie wytrzymał naprawdę. No, to jest tak irytująca rzecz. To jest niepojęte. Bardzo fajny pokój, prosty. <clears throat> Nie, ten cały challenge ja mam wrażenie, że będzie bardzo przyjemny i prosty. Kolejny soul hearcik, tu jakieś znowu znajdźki.
Jak się postaram, to może nawet no bo... Ja myślałem, że to jest piżamka, to był taki maluśki przeciwnik. Bardzo śmieszny. Dobra. Niby nie widać w ogóle, że strzelamy tak podwójnie śmiesznie czasami, ale... Uuu. O, oberwałem obrażenia, nie podobało mi się to ani trochę. Jest tu walka z bossem. Lecimy na walkę z Monstro. Monstro jest zjechany. Ale śmiesznie wyglądamy w ogóle. <clears throat> W ogóle to technology... Zwykłe technology nam zmienia na laserowe strzały. To drugie technology nam sprawia, że... Pff, tego nie chcę. Sprawia, że cały czas strzelamy laserem, jak strzelamy, ale zmniejszone mamy w tym momencie obrażenia. Ale dzięki Magic Mushroom te obrażenia mamy naprawdę bardzo dobre. No na ten moment, nie? No, później to one już nie będą się tak sprawdzać pewnie. Ale jak na razie to jest złoto. Ci przeciwnicy sami umierają, naprawdę. Pyk, pyk i pyk. Ja nawet dobrze w nich celować nie muszę, bo strzały samonaprowadzające robią to za mnie. Jeszcze te podwójne laserki to w ogóle jest super. Agalas. Aha, to nam dało chyba Soul Hearta całego. Więc tak naprawdę na zero wyszliśmy. Ała. Nie lubię pająków, bo one są tak randomowe jeszcze, jak wylatują z nich. A, głupi przeciwnicy. Strasznie głupi. Niefajni, nieprzyjemni. Bomba, bo bombę się wrócę, ale to później. Chcę i tak czy tak przejść całe piętro, więc... Jest walka z bossem. No, fajnie, że jest walka z bossem już. Mhm. Nie, no to mi się wydaje, że to jest opłacalne. No zaraz zobaczymy, czy się opłacało. Bomby się już chyba nie zwróciły się, ale jesteśmy na plusie. Mamy tu w Diamonds, nawet do sklepu bym poszedł w tym momencie. Bo możemy mieć 16 coinów aż. No co jest sporo. Nie ma co. Pyk, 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 pyk. Jeszcze jakby jakieś coiny trafiły gdzieś po drodze, ała. No na przykład z nas. Jezu, tu mnie nos swędzi, tu mnie oko boli. A. Co jest dzisiaj nie tak? Strasznie dziwnie dzisiaj. No, kluczyk nawet dostaliśmy do sklepu, idziemy.
Biblia sprawia, że możemy latać w danym pokoju, plus zabijamy It Lives oraz matkę na jedno użycie tak naprawdę tego przedmiotu, więc czemu by go nie wziąć, jak jeszcze był na przecenie? Czemu ja nie użyłem Two of Diamonds? Nie mam pojęcia. Dobra, nieważne, lecimy dalej. Uuu, jeszcze nie walczyliśmy w ogóle z bossem. Nie, nie chcę nic mówić, ale no ewidentnie sam w to wszedłem, nie? W to też. Dobra. Ja nie muszę w niego celować. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie straciliśmy szansy na Angel Room i Devil Room. HP up, Tears up. Uuu, Tears up, czyli większy DPS. Bo tutaj shot speed up jest nam w ogóle niepotrzebny. Okej, potrzebujemy... Ileśmy zdrowia stracili, stop. Ale mi się to nie podoba. Przecież mieliśmy... Czy on był czempionem i on zadawał całe serduszko obrażeń? Jak tak, to jest lipa straszna już. No tyle obrażeń tam straciłem. To jest masa coinów. A w sumie. Pyk, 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 pyk. Dobrze. Więcej coinów. Tu jakieś coiny też są, ale tych coinów nie potrzebuję. To najprawdopodobniej po lewej jest Secret Room. Okej. Byłem naprawdę przekonany, że tam jest. Pyk, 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 wszystkich. Kamień z X-em, jeden kamień z X-em i jesteśmy w domu. Nie idę jeszcze na walkę z bossem, boję się trochę jej, bo nie chcę stracić tych szans na Angel Room. No i Devil Room, znaczy bardziej... Szczerze, bardziej liczę na Angel Room niż Devil Room. Fajnie było Angel Room dostać. Tam zawsze są jakieś ciekawe przedmioty. Kolejny kluczyk do naszej dyspozycji. Dobra, tu może jakiś kamień z X-em w ogóle? Trafić się? Dobra. Pyk, pyk go. Dobra, jakaś bomba, kamienia z X-em tu nie ma. Do sklepu idę na pewno. Bo Liczyłem na Soulhearta. Nie no, mamy 72% szans na Devil bądź Angel Room. Nie mamy nic. Uff. Tu nie może być Secret Roomu. Nie wiem, gdzie jest ten Secret Room. Chociaż w sumie chyba wiem. Nie, nie może tu być jednak. Co tu na górze? No teoretycznie tu może być Secret Room. Ale tylko teoretycznie. Secret Room jeszcze może być tu na górze. To też to sprawdzę. A tu się pojawił. Tych dwóch nie będę rozwalał, nie czuję takiej potrzeby. Tu bym się teoretycznie mógł dostać. O Boże. I już po. Po Devil Roomie 5% szans teraz mamy tylko. No i jak ja mam unikać tych wszystkich jego strzałów, pocisków, wszystkiego w tak małym pokoju? Jeszcze w dużym to było ok, naprawdę ok unikać tego wszystkiego, ale... Speedball jest super za to. Daje nam speed upa, shot speed upa, shot speed up jest nam niepotrzebny, ale speed up się sam w sobie przyda. Siup, siup, siup. Ale dziwny pokój. Nie wiem, ten pokój widzę pierwszy raz akurat. Ciekawy. Kamień z X-em tu nie widzę. Przydałby się, chcę mieć 100% szans na Angel Room. Bądź Devil. Oczywiście. Żeby tam Devil Roomowi nie ksioczyć. Dobra, super, tu jest kamień z X-em. Soulhearcika chętnie przygarnę. Zawsze. Soulhearcik się zawsze przyda. Bateryjka. Może się przydać, zobaczymy. Pyk i wszyscy. Kamienie z X-em tu nie ma. Dobra, już straciliśmy pół Soulhearta, niedobrze. Bo zostało tylko pół już w tym momencie. Trochę z tym zdrowiem jest lipa. Jeżeli o mnie chodzi, strasznie go mało mamy. Okej. Bardzo prosty pokój. Ja jeszcze się przejdę do góry, chyba na lewo. Zobaczyć, czy czegoś tu ciekawego nie ma. <clears throat> Kluczy mamy akurat z masę. I zastanawiam się, czy nie iść tam w prawo jeszcze. A tu jest sklep. Sklep akurat jest super.
Pykcie. Ciebie też. Muszka, jeszcze jakieś krótki śmieszcze, tu kamieni z X-em nie widzę. A do sklepu sobie pójdę. Red Candle jest super. Co my tu mamy? Magiciana nie potrzebujemy. Bombs are key. Teraz mamy masę bomb. Nie wiem, czy to jest takie dobre. Znaczy, nie no, to, że mamy sporo bomb, to jest okej, nie? Nie będę na to narzekał. Kluczy aż tak dużo też nie potrzebujemy, więc... Pyk, pykcie. O, teraz będziemy sporo zadawać. Okej, bateria kolejna. No, ale idziemy na walkę z bossem. Nie będę wybrzydzał. Haha, podwójny magician. W sensie podwójny ten. Okej. On nie strzela, to jest dość dziwne. On tylko przyzywa kolegów. A nie, strzela. Jednak strzela. Nie wiem, bardzo prosta walka z bossem. Chodzimy od prawej do lewej i unikamy jego skoków, pocisków. Czegokolwiek, co on nie robi. No plus jeszcze te strzały samonaprowadzające robią swoje. Ale słodko wyglądamy, jejusiu. Little Gish może być. Uuu. To jest damage up, to na pewno wezmę. Speed up jest super. A tego familiara nie chcę. Tak naprawdę. Nie jest mi potrzebny. Mamy lepsze rzeczy. Dużo lepsze. Pyk. I teraz obrażenia równe 5 robią swoje. Nie wiem, skąd dostałem Soul Hearta. Full health, on is small. Health up. <clears throat> Akurat nie był potrzebny nam ten health up. Znaczy nie jest nadal potrzebny. No ale go mamy, nie będę też narzekał, że dostaliśmy. Jasne. Bardzo dobra skrzynka. Jak będę potrzebował pieniędzy, to tu przyjdę. Na razie nie potrzebuję, więc nie muszę tam iść. Mamy i tak czy tak masę coinów. Kolejny kluczyk. Sacrifice Room, to jest ciekawe. To na pewno. Ale czy aż tak użyteczne? Znaczy jest na pewno w niektórych sytuacjach, ale chyba nie w challenge'u takim zwykłym. Ja ani jakoś super zdrowia nie mamy, ani nic. Kurde. Jest w ogóle Isaac, czy kto to jest? Nie mam pojęcia zielonego. Jest walka z bossem, no i w sumie Zobaczmy, że jeszcze to jest tu. Uuu. Mogę spróbować. Dobra, let's go. Tears up i splash damage jeszcze jakiś. No nie wiem, czy splash damage. Nie no, splash damage na pewno nie działa. Nie, dobra, trochę to teraz potrwa. Niepotrzebnie robiłem tego boss rusha. Już mogłem sobie darować. O Jezu, bloat. O Jezu, to się może źle skończyć. Czemu ja jestem greedy na takie rzeczy? Dobra, ale po bloacie będzie. To mnie cieszy akurat. Bo bloat się już nie pojawi. Oczywiście latanie później od razu użyję. Pin jest gdzieś. Gdzie jest pin? To jest ten drugi. Jego niedobry kolega. Który jest dużo gorszy od tego zwykłego. On jest dużo gorszy od pina. Ale dostajemy jakieś czerwone serduszka, jest wszystko cacy. I nie idzie to najgorzej. No. Gdybym nie dostawał w papę czasami, tak głupio, to byłoby dużo lepiej. Te kamienie trochę przeszkadzają mi to, że nie mamy spektralnych strzałów. Okej. Zwykła kubka sobie. Szybko pójdzie, strasznie. Mamy pół Soul Hearta, pół czerwonego serduszka. Idzie zaskakująco dobrze. Jak dla mnie. Mnie te kupy chyba biją, nie jestem pewny teraz. No ten mnie na pewno bije. Aż jestem w stanie... Nie, nie chcę tego sprawdzać. Ciebie chyba bardziej nie lubię. Uuu. Jezu, te kości. Okej. Kości uniknięte. A, i zostałeś tylko ty, okej. Więc to sobie wezmę. Dziadu jeden. Najgorszy, prawie. Są gorsi. Ale nie, żebym go lubił, nie? Czy coś. No chodź, pokaż się. Pokaż się, bo chcecie... O właśnie. Pokonać. Teraz serducho. Serducho powiedziałem. Ciebie sam będę, kurde, bił. No i te lasery na niego były na przykład super imba, bo nie musieliśmy strzelać go od tyłu, a mogliśmy po prostu w niego łupać.
Kurde. Coś czuję, że tam były lepsze przedmioty dla nas. W formie laserka, co my mamy. Ej, ja się boję o zdrowie trochę. Bo nie wiem tak naprawdę, ile jeszcze fal stało przed nami. A zdrowia za dużo to ja nie mam. Dwa proste bossy. Nic trudnego. Nawet nie muszę się starać, żeby przed nim być. Bardzo proste. To jest jeden z prostszych bossów na taki laser samonaprowadzający. Bo on się rozpada i wtedy każdemu segmentowi zadajemy obrażenia. No oprócz tym larwom później. Dobra, gdzie jesteś? Tu. Pyc, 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 pyc. Dobra, proste to jest. Bardzo proste wręcz. Ten boss rush. Niby bossowie, niby bossowie, a... Kurde. Nic ciekawego to oni nie pokazali. No jeszcze znowu segmentowi. Nie no, segmentowi przeciwnicy są dla nas jednymi z lepszych, bo zadajemy im kosmiczne obrażenia, bo każdemu segmentowi zadajemy obrażenia. A ty po prostu umierasz. Dobra. Musiałbym się powoli... Nie powoli, musiałbym się po prostu nauczyć nazw tych bossów. Wtedy będę mógł mówić, z kim walczymy w danym momencie. Wiem, że to jest na przykład jeździ Apokalipsy. Ale jak on się nazywa dokładnie, to nie wiem. No mamy Soul Hearta już całego nawet, zyskaliśmy. To jest Ragman chyba. Tak, kupa nam bije obrażenia. Dobra. Dobrze wiedzieć. Quadshot. <laughs> No to ciekawie to na pewno. Szkoda, że tego nie wykorzystamy ani nic, ale no. Ciekawie na pewno było zobaczyć ten przedmiot. Dobra. Kończymy, zrobiliśmy boss rush. Robo Baby 2.0. Okej. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Szybki, przyjemny, 20-minutowy challenge. Nie wiem, mi się bardzo przyjemnie grało. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.